Cześć, cześć, witajcie, ja jestem ArcPC i dzisiaj <clears throat> z okazji nowego roku będziemy otwierali mega skrzynkę. Ale najpierw musimy zdobyć na nią 55 punktów. Misję już sobie wcześniej przygotowałem, po to, żeby teraz od razu zacząć. No, Dynamike mnie rozwalił. I wrzucamy tam. Obaj rozwaleni. Dobra. Chyba oberwał. Naprawdę Nita. No, spudłował. Nie wszystkimi, ale częścią tak. Musiałem ich tak powstrzymać. Czy on będzie strzelać ultem? Jeden rozwalony. Drugi. No, mi się padło. I wrzucamy to. I uciekamy. Nie! I przegraliśmy. Nie, nie przegraliśmy. Ale było blisko. Nie mogę mu pozwolić wejść. Jeden mniej. Będzie dogrywa.
Czemu oni ultem do siebie podawali? I wygraliśmy. Od razu te punkciki. Dobra. Otwieramy. Piątka. No niestety nic nam nie wyleciało, ale na szczęście punkty do Edgara. To teraz myślę, że sobie weźmiemy Broka. O! To będzie jeszcze lepsze. O! Bull i Szelka. Co? Nara. Ty, czy oni mają dwie szelki? Pokonany. Bo tu widzę, że jest jedna szelka. Tak, mają dwie szelki. Zwiała. O! Jedna mniej. I teraz ona tu wleci. Też moja. Nie wjeżdżam tam. Teraz już jak Bull wyczyścił wszystko, to mam o wiele większe szanse. Spodziewał się nas. No nie, no nie, no nie. Na razie wygrywamy. O, ale jeszcze ją rozwaliłem. No nie, przeszarżowałem przez portal. Wow! Dobra, wygrana. Trzeba by wypróbować jednak tu szelkę.
Daryl. Czy to musiał być Daryl? Zostało mu 700 życia. Teraz tu przechodzimy. Chowam się. Ale oberwał. Okej. Okay. Jak to mi zabrało ulta? A nie. I puch. Wow, myślałem, że to nasz Colt. Dobra, jeden mniej. I obaj oberwali. Co? Co? Zdążę? Tak. Tego raczej już nie wygramy. Czy on szybciej strzela? Następny. Musimy ich tam porozwalać. Aaaa! Na dzisiaj to by było na tyle. Na razie, cześć.